Girona to urokliwe miasteczko nazywane sercem Katalonii. Uwagę przykuwa autentyczna i surowa starówka, podobno jedna z pięciu najlepiej zachowanych w całej Hiszpanii. Kolorowe domy nad rzeką Onyar to widok, który chyba najbardziej kojarzy się z Gironą. Trzeba jednak uczciwie przyznać, że na zdjęciach i w folderach o Gironie widok na rzekę i domy prezentuje się bardziej atrakcyjnie niż w rzeczywistości. Katedra w Gironie to na pewno jeden z najświetniejszych tego typu kościołów w Hiszpanii. Jej budowa zaczęła się w jedenastym wieku i trwała aż siedem stuleci. Do katedry prowadzą monumentalne schody. Fani Gry o Tron z pewnością będą kojarzyć to miejsce. Obiekt zachwyca barokową fasadą, gotyckimi wnętrzami, jedną z największych na świecie naw głównych. Obejrzeć można również tak zwane arabskie łaźnie, wybudowane w czasach, gdy do Katalonii sięgały wpływy Maurów z południa Hiszpanii. Generalnie Katalonia była przez długi czas traktowana jako wasal i księstwo buforowe pomiędzy światem arabskim a chrześcijańskim. Zwiedzania nie ma tu dużo, to zaledwie kilka sal łaźni, aczkolwiek historyczne znaczenie tego miejsca sprawia, że warto poświęcić mu czas. Dochodząc do Starego Miasta trafimy prawdopodobnie na Plac Kataloński. Stąd zaczyna się spacer wąskimi uliczkami, z których większość to boczne odnogi głównej alei Starego Miasta. Stanowią dzielnicę El Call, zamieszkiwaną kiedyś przez społeczność żydowską. Lloret de Mar to bez cienia wątpliwości najbardziej imprezowe wakacyjne miasteczko na Costa Brava. Najbardziej popularną plażą jest Playa Grande, położona przy morskiej promenadzie w samym centrum miasta. Ma ponad półtora kilometra długości. W porównaniu do innych popularnych kurortów można powiedzieć, że główna plaża jest dość krótka. Camins de Ronda to ścieżka, której nie powinny pominąć osoby uwielbiające spacery pełne pięknych widoków. Trasa prowadzi wzdłuż klifu. Ścieżki często zmieniają się w strome kamienne schodki, a po drodze można podziwiać skalistą zatokę oraz średniowieczny zamek. Spacer zajmie nam kilkadziesiąt minut i zapewni wiele wrażeń. Daje również mnóstwo okazji do zrobienia imponujących zdjęć krajobrazowych.
Zwiedzanie kurortu koncentruje się wokół labiryntu uliczek na Starym Mieście, pośród chwilami przytłaczających sklepów z ciuchami i akcesoriami turystycznymi. Chwilę wytchnienia zapewni nam spacer po ogrodzie botanicznym, zaprojektowanym na początku dziewiętnastego wieku, położony na klifie z widokiem na zatokę. Przenieśmy się do Walencji. Targ główny to jedno z miejsc, które warto zobaczyć. Mercado Central powstał w tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym roku. Pod koniec dziewiętnastego wieku władze miasta ze względu na jego niewystarczającą powierzchnię postanowiły w tym samym miejscu stworzyć zdecydowanie większą halę targową. Budowę nowego pawilonu Mercado Central ukończono dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. Powierzchnia użytkowa targu głównego w Walencji to osiem tysięcy sto sześćdziesiąt metrów kwadratowych, co czyni go największym zadaszonym rynkiem świeżych produktów w Europie. Walencja to również jeden z najciekawszych muralowo kierunków w Europie. Niekończące się spacery po mieście, najlepiej bez mapy jakiegoś szczególnego planu, to najprostsza droga do codziennego odkrywania mniej lub bardziej imponujących i niezwykłych murali. Każda, nawet najmniejsza urokliwa uliczka może kryć malownicze sekrety. Ogrody Turii w Walencji to jedno z ciekawszych przekształceń przestrzeni w ubiegłym wieku. Powstały w osuszonym korycie płynącej niegdyś przez środek miasta rzeki. Obszar o powierzchni około stu dziesięciu hektarów i długości dziewięciu kilometrów jest oazą wyłączoną z miejskiego gwaru. Dlaczego zmieniono bieg rzeki? Turia często wylewała, wyrządzając Walencji ogromne szkody. W październiku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku miała miejsce Wielka powódź w Walencji. W jej wyniku zniszczone zostało siedemdziesiąt pięć procent zakładów produkcyjnych, pięć tysięcy osiemset domów mieszkalnych, a śmierć poniosło co najmniej osiemdziesiąt jeden osób. Po tych tragicznych wydarzeniach generał Francisco Franco zapowiedział odbudowę miasta i rozwiązanie problemu. Większość tych futurystycznych budowli otwarto pomiędzy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym a dwa tysiące piątym rokiem. Już sama ich architektura stała się celem turystyki kulturowej. W jednym końcu znajduje się biopark, w drugim oceanarium. Do najbardziej znanych należy Pałac Sztuki imienia Królowej Sofii i muzeum.